Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej związ- zwołanej w związku z galą bokserską, która odbędzie się w Krynicy dwudziestego siódmego czerwca. Odbędzie się ona w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krynicy Zdroju o godzinie dwudziestej. Bardzo się cieszymy, że ta konferencja została zwołana właśnie tutaj w hotelu Krynica i w ogóle w Krynicy, ponieważ jest to miasto naszego boksera Harnasia Pawła Kołodzieja, który wraca na ring. Co prawda wraca w wadze już teraz w wadze ciężkiej, ale to za chwileczkę o tym, o tym powiemy i myślę, że tutaj najwięcej do powiedzenia będzie miał Andrzej Gmitruk, trener historia polskiego boksu, trener i menadżer grupy Gmitruk Promotion. Spod jego ręki wyszło wielu znakomitych polskich, polskich bokserów. Witamy Cię bardzo serdecznie, Andrzeju, na tej konferencji. No oczywiście witamy Pawła Kołodzieja, który będzie głównym bohaterem tej gali, i wiceburmistrza Tomasza Wołowca. Tak jak wspomniałem, dwudziestego siódmego czerwca, hala Mosiru, godzina dwudziesta, a walczyć będą w walce wieczoru o tytuł W B C Baltic Michał Syrowatka, także Paweł Kołodziej, waga ciężka, Michał Syrowatka, waga junior półśrednia, Michał Cieślak, waga junior ciężka, Krzysztof Kosela, waga ciężka, Krystian Huczko, waga superlekka i Daniel Bociański, waga super średnia. Gala odbędzie się pod patronatem burmistrza Krynicy Zdroju. A teraz może o przeciwnikach, o zawodnikach. Pan Andrzej Gmitruk, prosimy bardzo.
No, witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. Przede wszystkim, nim powiem dwa słowa o tym, o gali, czy o całej sytuacji związanej z organizacją i powrotem. Oczywiście to dla nas jest najważniejszym tematem w, w kontekście gali w Krynicy Pawła Kołodzieja. Do, wszyscy w to wierzymy, wielkiego sportu w niedalekiej przyszłości. A więc no, chciałbym przede wszystkim podziękować władzom miasta za Podjęcie czy umożliwienie zrealizowania tego przedsięwzięcia wspólnie ze stacją, która nas promuje, a więc stacją Polsat. To będzie transmisja na live, czyli na żywo w Polsat Sport i Polsat Sport News. Mamy nadzieję dużą, osiągnąć dużą oglądalność. Program promocyjny, który rozpoczynamy już dosyć intensywnie i w Krynicy, i w okolicznych miastach, powinien spowodować, że postaramy się tą halę zapełnić. Ja dwa słowa chciałem, więc jak mówię, dziękuję władzom miasta na czele z panem burmistrzem, że umożliwiono nam tutaj możliwość realizacji tego, o czym marzy każdy organizator, a przede wszystkim sportowiec. Oczywiście główną osobą poza główną walką wieczoru Michała Syrowatki jest Paweł Kołodziej. Paweł Kołodziej, który wraca po dosyć długiej przerwie ośmiu miesięcy, wraca do, taką mamy nadzieję i wszyscy w to wierzymy, do wielkiego sportu. Trochę ta, ten powrót jest jakby przyspieszony ze względu na różne okoliczności, jakie były związane no, z, z rozwiązaniem kontraktu, trochę kontuzją. Potrzebny był czas na to, żeby, jak to się mówi, ogarnąć się we wszystkich płaszczyznach życia, nie tylko sportowego, ale i osobistego i wejść z powrotem do ringu. dwudziesty siódmy czerwiec, gala w Krynicy Zdrój. No oczywiście cieszymy się bardzo, że Paweł wraca tutaj na tej gali, że odświeży pamięć o swojej osobie wśród kibiców, da nadzieję, da wielu ludziom do myślenia, że wracamy do poważnych wyzwań, oczywiście już w kategorii ciężkiej. Wczoraj była w jednym z programów realizowanych przez stację telewizyjną Polsat wiele pytań, że dlaczego kategoria ciężka. Było parę wypowiedzi, później na ten temat już dzisiaj jadąc samochodem czytałem wypowiedzi internautów. Część jest za, część jest przeciw, jak w każdej sytuacji przy takich decyzjach. Natomiast my uważamy, że w kategorii ciężkiej, biorąc pod uwagę predyspozycje, warunki fizyczne, szybkość, a więc wyszkolenie techniczne, absolutnie Paweł ma szansę osiągnąć duży sukces. Nie chcemy wracać do kategorii junior ciężkiej, duszenia kilkunastu kilogramów wagi i jakby powrotu do tego samego scenariusza. Ciężka kategoria zawsze inspiruje nie tylko sportowców, ale i dziennikarzy, zainteresowanie. Tym bardziej, że w Polsce, no, poza Mariuszem Wachem, Tomaszem Adamkiem, który boksuje za granicą, jeszcze parę nazwisk można było wymienić. Jest również możliwość konkurowania z tymi zawodnikami na początku. Mam nadzieję, że do takiej konfrontacji może już dojść podczas Polsat Boxing Night dwudziestego szóstego września w Łodzi. My w Krynicy szykujemy kilka walk. Ten program, który tutaj dzisiaj Państwo obserwujecie, zostanie jeszcze uzupełniony, zaraz powiem na ten temat. Oczywiście główna walka wieczoru Michał Syrowatka, kategoria super lekka czy junior pół, półśrednia. Przeciwnikiem niego jest dobry Francuz, drugi na miejscu rankingowym we Francji. Walka dziesięciorundowa o pas W B C Baltic. Druga walka Paweł Kołodziej, ośmiorundowy pojedynek. Dzisiaj podamy wieczorem przeciwnika. Chcemy jeszcze skonsultować, mamy dwóch do wyboru, a więc no, na pewno nie będzie to przeciwnik, jak to się mówi, bardzo wymagający, ale nie słaby. Takie są założenia powrotu przed krynicką publicznością. Wystąpi również Michał Cieślak, kategoria junior ciężka. To jest też taki zawodnik w tej chwili kreowany na kontynuatora tego, co zrobił Krzysztof Włodarczyk. Jego przeciwnikiem jest Antoni Boja, Francuz czarnoskóry. Wystąpi również jeden z dwóch zawodników, a więc Norbert Dąbrowski albo Michał Starbała. Decyzja zapadnie dosłownie dzisiaj, dlatego że obydwaj dostali propozycję startu w podobnym terminie w Niemczech. Jeden z nich zastartuje, natomiast drugi weźmie udział w na, na naszej gali. Jest jeszcze Krystian Huczko, to jest ciekawa postać, Rom, który mamy nadzieję zastąpi zainteresowanie tego środowiska boksem po odejściu Dawida Kosteckiego. Wystąpi również jeszcze jeden debiutant. No i oczywiście, ponieważ miasto Nowy Sącz jest niedaleko, wystąpi również reprezentant tego miasta, Daniel Bociański, autorstwa treningowego Jerzego Galary. Również tam w tym mieście planujemy promocję. Przewidujemy siedem osiem walk, do tego jeszcze walki amatorskie. Mamy nadzieję, że poziom sportowy będzie Państwa zadowalał. Natomiast no, oczywiście szykujemy jeszcze szereg atrakcji typu cała scenografia widowiska. Kładziemy na to duży nacisk. Sala jest doskonała do robienia dużych widowisk, powiedzmy wdzięczna do roboty, tak to nazywamy. Więc myślę, że zaczynamy o godzinie dwudziestej transmisją w kanale Polsat Sport na żywo. Także zapraszamy wszystkich i jeszcze raz dziękuję przede wszystkim władzom miasta za podjęcie tej inicjatywy.
Dziękujemy bardzo. No jak wiemy, pan Andrzej Gmitruk jest nie tylko trenerem, menadżerem, ale także znakomitym konferencjerem, znakomitym sprawozdawcą sportowym. Możemy go codziennie, prawie codziennie posłuchać właśnie w Polsacie Sport, gdzie komentuje walki bokserskie razem z redaktorem Andrzejem Kostyrą. Teraz, Pawełku, do ciebie, jeżeli można. Powiedz nam, jak przebiegają przygotowania, bo to jest już niewiele pozostało, bo trzy tygodnie do walki. Jak to teraz wygląda, jak twoje samopoczucie?
No przede wszystkim muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z faktu, iż będę mógł wrócić na ring w mojej rodzinnej miejscowości, w Krynicy. Świetnie się tutaj czuję, mam tutaj mm, całą bazę i szereg dostępnych środków, żeby szlifować formę. W ostatnim czasie przebywałem dwa tygodnie w Warszawie, gdzie trenowałem z panem Andrzejem Gmitrukiem, właśnie z trenerem, pracowaliśmy nad techniką głównie. Teraz ten tydzień spędziłem w Krynicy, a następnie zastanawiamy się, czy, czy, czy będziemy kontynuować treningi w Warszawie, czy w Krynicy. Także jestem w treningu, mam nadzieję, że forma będzie jak trzeba, że będę gotowy. Przede wszystkim chciałbym mocno zaznaczyć to, że jestem bardzo szczęśliwy i zadowolony z faktu, że nawiązałem współpracę właśnie z panem Andrzejem Gmitrukiem, z, z jednym z najlepszych fachowców, jak nie najlepszym w tej dziedzinie, i ta współpraca już widzę, że jest bardzo dobra i myślę, że wiele sukcesów przede mną. Dziękuję.
A jeszcze jedno pytanie, bo za chwileczkę poprosimy także o pytania od Państwa. Ja chciałbym zapytać, Paweł, znaczy jak, jak wygląda przeskok z wagi junior ciężkiej do tej ciężkiej, oprócz oczywiście tego, że przybierasz na wadze, nie?
To znaczy, jakiejś takiej diametralnej różnicy nie ma, ponieważ planujemy w troszkę dłuższej perspektywie, że przybędę na, przybędzie mi kilka kilogramów oczywiście mięśni, nie tkanki tłuszczowej. Ja się bardzo zawsze dobrze czułem, kiedy ważyłem tak dziewięćdziesiąt siedem osiem kilogramów, a kiedy już musiałem zbliżyć się do limitu dziewięćdziesiąt jeden kilo, to jednak no, nie, nie, nie fajnie się z tym czułem. Byłem nie w stu procentach jakby gotowy, nawet na treningach, kiedy ważyłem dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, to nie czułem się najlepiej. Zawsze najlepiej czułem się, jak, jak, jak były te